Usiądźmy, moi drodzy, wygodnie na naszych modlitwach. Idę w kolejne rozważanie. Przygotowujemy się całą parą do dzieciństwa, moi drodzy, do dzieciństwa Bożego. W zeszłym roku ogłoszony uniwersytet niech stanie się teraz naszą realnością i wielką pracą wewnętrzną. Pisz, moje dziecko, kocham cię całym sercem. Pamiętaj, że Bóg miłuje inaczej niż człowiek. Bóg miłuje inaczej niż człowiek. Bóg miłuje doskonale. To miłość bezwarunkowa. Nie jest ona wynikiem jakiejkolwiek postawy czy aktywności. Kocham Cię bez powodu, bez początku kochania, dlatego również bez końca. Zawsze Cię będę kochał. Dzieci, nieprawdopodobna struktura miłości. 6 przymiotów Bożej struktury miłości. Zawsze Cię będę kochał, bo jestem wieczny. Nic nie ma wpływu na charakter i moc miłości Boga względem mnie. Ani moja aktywność, ani postawa, ani plecy, ani że będzie interweniował święty Piotr w niebie u Pana Boga, żeby Cię więcej kochał. Ten parametr jest stały, bo on, dzieci, wypływa z tajemnicy bóstwa. Jest on wieczny. Miłość dziecka jest podobna. Zawsze jest. Niezależnie od tego, czy rodzice postępują tak, jak się dziecku podoba, czy nie. Taki stan miłości miał każdy z nas na początku naszej wędrówki. Niezależnie od postępowania rodziców, dziecko zawsze kocha. Jest to miłość naturalna.
Czyli niezależnie od postępowania rodziców, dziecko zawsze kocha. Ta miłość naturalna rodzi się w sercu do osób najbliższych. Kochać będzie tu oznaczało pragnąć dobra i szczęścia dla innego człowieka. Dobrze mu życzyć i cieszyć się radością. Mamy tu teraz elementy tej miłości, tego kochania, jakie nam Bóg naznacza. Pragniemy dobra człowieka. B. Jego szczęścia. Dobrze mu życzyć i cieszyć się jego radością. Jest to możliwe w rodzinie dzięki temu, że uczucia wobec osób najbliższych przewyższają nieprzyjemne odczucia, jakich dostarczają w rodzinie pewne sytuacje. Mimo wszystko rodzinę się kocha. U dzieci jest to oczywiste, u starszych dzieci, młodzieży, a potem dorosłych czysta i naturalna miłość zastępowana jest przez miłość niedoskonałą. Ta miłość jest roszczeniowa, pełna żalu i egoizmu. W taki świat miłości wchodzimy później my dorośli. Zatrzymanie czystej miłości jest możliwe, ale to wymaga wysiłku. Przypominam, pragnąć dobra, B. Szczęścia dla innego człowieka, dobrze mu życzyć i cieszyć się jego radością. Chciałem, abyście kochali bezwarunkowo tak jak ja. Oznacza to, że okazujecie się życzliwi i pełni troski wobec wszystkich, niezależnie od tego, czy na to zasługują, czy nie. Bezwarunkowe kochanie. Okazywanie życzliwości wszystkim, niezależnie od tego, czy zasługują, czy nie. Mówiłem ci wielokrotnie, że miłość nie jest nagrodą. Nie kocham cię z powodu twoich czynów. Kocham cię po prostu. To Bóg ja na początku wyjaśniał. Dzięki temu kocham cię zawsze, niezależnie od twego postępowania.
Oczywiście nie jest to dla mnie bez różnicy, co robisz, czy sprawiasz mi radość, czy zadajesz mi ból, ale nie zmienia to mojej miłości do ciebie. Przepięknie to Bóg powiedział. Oczywiście nie jest to dla mnie bez różnicy, czy robisz i sprawiasz mi radość, czy zadajesz mi ból, ale nie zmienia to mojej miłości do ciebie. Zawsze jestem miłością. Zawsze jestem miłością. Dlatego nie obdarzaj miłością tylko tych, którzy są dla ciebie dobrzy i którzy również cię kochają. Miłość byłaby wówczas formą wymiany dóbr. Wiem, że czynienie dobra tym, którzy nam czynią zło, jest trudne, bo człowiek nie posiada już doskonałej miłości. Czynienie dobra tym, którzy nam czynią zło, jest trudne, bo człowiek nie posiada już doskonałej miłości. Oczekuje zawsze zapłaty za dobro, które wyświadcza, i kary za zło, którego doświadcza. Doskonała miłość pragnie się dawać wszystkim, niezależnie od tego, czy obdarowany jest tej miłości godzien. Wtedy kochacie doskonale, kiedy kochacie niezależnie od tego, czego doświadczacie. Kochacie doskonale, kiedy kochacie niezależnie od tego, czego doświadczacie. To wielki ideał, do którego dążymy. Wiesz jednak, że niektórym świętym udało się dokonać wielkich czynów, a nawet oddać własne życie za swoich nieprzyjaciół. Ty zadowolisz mnie każdą drobnostką. Nie żądam rzeczy wielkich, bo w istocie każda mała rzecz, której dokonujesz czysto miłości, będzie dla mnie wielka. Proszę więc o uśmiechanie się do tych, którzy patrzą na ciebie z niechęcią. 2. Proszę o dobre słowo w zamian za złośliwość. Proszę o dobry uczynek jako odpłatę temu, który ci zaszkodził. Spróbuj 4. Sprawić przyjemność temu, kto sprawił ci przykrość.
Pokonać ludzką skłonność do oddawania ciosu jest znacznie trudniejsze niż dokonać rzeczy wielkiej w zgodzie z własną naturą i wolą. Staraj się postępować w ten sposób, aby twoja miłość szybko się udoskonali i stanie się podobna do mojej. Serce człowieka, który potrafi kochać wszystkich, staje się szybko czyste jak serce dziecka, które nie potrafi chować uroz, bo pragnie wspólnej zabawy. Pragnienie wspólnej zabawy przewyższa uczucie żalu. Twoje pragnienie miłowania miłością doskonałą powinno przewyższać wszystkie inne pragnienia, a wtedy będzie zdolne do naśladowania mnie w miłości. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.